Witam Was wszystkich. To nasze dzisiejsze rutyny. Ta rutyna, zaczniemy po prostu rozciągać nasze łydki, które po prostu jest bardzo, bardzo potrzebne dla naszego kolana. Robimy to z pomocą takiego krzesła. Rozciągamy, rozciągamy najpierw naszą lewą łydkę. Noga idzie tak do tyłu. Nie tak, nie tak, tylko prosto padle tak jakby do krzesła. I w ten moment, w ten moment, w ten sposób rozciągamy nasze łydki. Noga prościutko. I ten ciąg jest teraz tak jakby poniżej zgięcia kolana. Nie rozciągamy teraz achille, tylko same łydki, ten brzuch, który mamy tam. Jeszcze troszeczkę i będzie pierwsza aktywna. Dokładnie teraz odpychamy się palcami, ale bez ruchu, bez ruchu. Puścić i dalej pasywnie rozciągać. Dalej pasywnie rozciągać. Jeszcze parę sekund. Mamy druga aktywna, dokładnie, dokładnie teraz. Odpychamy się palcami, tylko bez ruchu, bez ruchu. Puścić i dalej rozciągamy nasze łydki. Czuć, jak to wszystko się pota, zaklejony ta powiąż. I zaraz będzie ostatni cykl. Dokładnie. Teraz odpychamy się palcami. Pięta może się robić trochę lekka, ale bez ruchu. Puścić i ostatnie pasywne rozciąganie. Nogę pilnować, on musi być prościutko. Perfekt to robisz. Perfekt. Teraz mija dwie minuty, wychodzimy z tego. Damy piętę w tej pozycji i ten duży palec ciągniemy teraz do kolana. I ciągniemy ten duży palec do naszego kolana. Ciąg, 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 ciąg. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I opuszczamy. Perfekt. Druga strona. Robię teraz takim ratownikiem, żeby pokazać. Ty robisz to normalnie z pomocą krzesła. Chciałem tylko pokazać, jak z takim ratownik, to jest tak jakby ten turbo, jak to funkcjonuje. W ten sposób, tylko to jest jeszcze trochę za mało. Jeszcze coś podkładamy.
To jest teraz tak fajne, bo można tutaj się trochę zabezpieczyć, żeby się nie ślizgać. O tak, teraz jest perfekt. Czas resetujemy. Tak, i teraz zaczynamy rozciągać prawe łydki. Ty robisz to przy, przy krzesło, albo jak już masz taki ratownik, to oczywiście na takim ratownik. Ten ratownik to jest oczywiście dużo, dużo prostszy, ale przy krzesło też można, przy futrynie można, przy ścianie można, są, są dużo, dużo sposoby. Nie ma wymówki, nie mogę. I teraz tu będzie tak samo aktywne rozciąganie. Dokładnie. Teraz odpychamy się palcami. Bez ruchu. Bez ruchu. Puścić i dalej rozciągamy. Dalej rozciągamy. Noga prościutko i też ta zgię-, poniżej zgięcia jest ten ciąg, nie w Achilles. I zaraz będzie druga aktywna. Dokładnie. Teraz odpychamy się palcami. Tylko pięta zostaje, pięta zostaje tylko tension. Puścić i dalej rozciągamy. Zawsze po aktywnym rozciąganiu idzie milimetr dalej. To jest dla każdego odczuwalne. Jeszcze pięć sekund i ostatnia aktywna. I teraz odpychamy się palcami. Obciążymy, obciążymy nasze łydki w najdłuższym miejscu. Jeszcze ciut, ciut. Puścić i dalej rozciągamy. Po prostu wieloletnie doświadczenie pokazywało po prostu takie dwie minutowe rozciąganie po prostu jest najbardziej efektywne. Najwięcej po prostu dodaje, zmieni. Tylko zmiany są dla nas interesujące. I dokładnie dwie minuty minęło i teraz tu tak samo. Pięta na podłodze i duży palec ciągniemy do kolana. Ciąg, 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 ciąg. Jeszcze ciągniemy duży palec do kolana. Duży palec do kolana. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Super, perfekt to zrobiłeś. Czas stop. To jest nam teraz już niepotrzebne. Krzesło damy trochę na bok.
I idziemy na matę, na czworaka, bo jak mamy teraz już łydki rozciągane, no to pasowałoby też już nasze udo trochę rozciągać. Robimy to w, te, w, te, w tej pozycji. Jak siedzisz na piętach, to oczywiście super, nie? Jak jesteś, jak jest tutaj w twojej pozycji, bo już poniżej rzepki ciągnie, bo to jest wszystko po prostu za krótko, to tutaj zaczynasz, nie? Ale załóżmy już siedzisz, nie? Czas start. I tak siedzimy, jak dasz radę iść trochę do tyłu, biodro trochę podnosimy. W ten sposób. Ten mięsień tutaj chcemy teraz rozciągać. W ten sposób. To jest dla kolana bardzo ważne. Teraz tu też będzie dokładnie teraz. Oba stopy pchamy do podłogi, do maty. Tak jakby nogi prostować, oczywiście to się nie da. Wszystko bez ruch, tylko tension. Puścić i można troszeczkę dalej iść. Perfekt. Perfekt. Jeszcze pięć sekund i mamy tu też druga aktywna. Dokładnie teraz. Oba stopy do podłogi. Prostujemy te nogi. Prostujemy jeszcze parę sekund. Prostujemy. Prostujemy. Puścić i troszeczkę jeszcze dalej rozciągamy. Jak klękniesz i poniżej rzepki boli, to znaczy, to już jest, to już jest alarm. To już dawno powinno to zrobić. I ostatnia aktywna teraz. Pchamy oba dwie nogi, oba dwie stopy do maty. Pełna siła, pełna siła i puszczymy. I dalej to rozciągamy. Widzisz, jak to wszystko idzie? Perfekt. Jeszcze troszeczkę. I wychodzimy z tego. Jeżeli ktoś jeszcze nie siedzi na piętach, to zawsze po takie ćwiczenie on jest co najmniej z dwa centymetry, trzy centymetry bliżej tyłka. Po prostu ten cel musi być po prostu ten biologiczny kąt, noga prosta i pięta przy tyłku. Po prostu to jest ten zakres, który po prostu, no każdy musi to po prostu umieć, to jest po prostu egzystencjel. Jeżeli chcesz być w takiej kondycji, że po prostu kolano po prostu, że po prostu nie boli, nie? Teraz zostajemy tu na czworaka.
I robimy coś dla nasze ręce w ten sposób. Odwrócimy nasze ręce na zewnątrz, palce na kierunek kolano. Tutaj tak samo. Nie? Czas start. To jest zespół ciesny nadgarstkowy, to jest też bardzo znane wszystko, nie? Idziemy trochę do tyłu z barkiem, żeby tu jest taki fajny ciąg. Nie przesadzę, bo to, to może być nawet, nawet bardzo ciągnąć. Po prostu dwie minuty musisz wytrzymać. Jak jest za intensywny, musisz wychodzić, to jest po prostu za intensywny, to musisz trochę zwolnić. Jeszcze troszeczkę. I teraz pchamy końcówki palcy i kciuk do maty. Chcemy zrobić takie pięć. Jeszcze troszeczkę bardziej. Puszczyć. No i można milimetr dalej, widzisz? Można milimetr dalej. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. I druga aktywna, dokładnie teraz. Końcówki palce i kciuk. Do maty. Do maty. Końcówki muszą być białe. Pchaj, pchaj, pchaj. Jeszcze troszeczkę. Puszczyć i dalej teraz rozciągamy. Te ćwiczenia już po prostu wiele osób ratowały przed operacją. To są po prostu tak super efektywne ćwiczenia, ale są nie do końca przyjemne. Ale niestety tak ma być. I ostatnia aktywna, dokładnie teraz. Końcówki palcy i kciuk do maty. Jeszcze bardziej, ciut, ciut, ciut więcej. I puścimy. I może jeszcze idziesz milimetr posz-, jeszcze poszła. Jak nie dasz rady, to zostań, nie? Żeby te dwie minuty nie wychodzić. Perfekt. Zobaczyć, jak to później będzie fajne w tych rękach. Perfekt. Dwie minuty. Ręce zostają w tej pozycji i wciągniemy teraz nasze palce do łokci. Ciągniemy do łokci. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut. Jeszcze ciut, ciut. I puścić. Trochę wyluzować. Czas na start. I teraz nasz kciuk w ten sposób. Rozciągamy jeszcze ten nasz kciuk. W ten sposób. W ten sposób. I ciągniemy.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. I teraz spróbujemy ten kciuk do góry dać. Pcham, ciągniemy ten kciuk do góry. Ciągniemy ten kciuk do góry. Jeszcze troszeczkę. Puścić i dalej go rozciągamy. Tak samo tutaj aktywne, pasywne nie ma ruch, tylko tension, tylko napięte to jest wszystko. Jeszcze parę sekund. To jest też nieprzyjemne, ale bardzo ważne. Dobra, puścimy. I druga strona. Tak samo. Tak samo w ten sposób. Rozciągamy to wszystko. Kciuk to jest staw jak każdy inny. Tylko malutki. Tak samo może mieć tam zwyrodnienie, może boleć. Tak samo. I dokładnie teraz spróbujmy ten kciuk do góry, ciągnąć go do góry, ciągnąć do góry, ciąg, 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 ciąg. Jeszcze parę sekund. Puścić i dalej go rozciągamy. Żeby ta cała struktura robi się po prostu elastyczna. Perfekt. Perfekt. I, i zrobione. Trochę wyluzować teraz, nie? Zostajemy teraz przy ręce i spróbujemy tą partię tutaj rozciągnąć. Tam są tak samo mięśnie ciągłe. To są te wszystkie łokcie tenisisty, łokcie golfisty. Robimy to w ten sposób. Robimy taki, taki pięć, nie? Kciuk do środka. Teraz ręce tak jakby do środka i na zewnątrz. I w ten sposób to rozciągamy. Czas start. W ten sposób to rozciągamy. Jak nie masz taką miękką matę, to jakiś ręcznik podłożyć. To są trudne ćwiczenia, ale są po prostu potrzebne. I tu tak samo, jak będzie teraz aktywna, spróbujmy te ręce tak jakby prostować, po prostu pchamy te, te, nasz, te nasze pięć do maty, dokładnie teraz. Aktywne. Prostujemy tak, tak te ręce, prostujemy. Jeszcze ciut, ciut i rozciągamy. Nie przesadzać, bo to jest trudne. I na pewno rzadko to robisz. Jest możliwe to robić dopiero pierwszy raz dzisiaj.
I za trzy sekundy mamy druga aktywna. Dokładnie teraz. Próbujmy te ręce prostować. Puścimy i dalej rozciągamy. Wiele z Was na pewno taka, te, te ćwiczenia robi pierwszy raz dzisiaj. Ale teraz druga, ak-, ostatnia aktywna, dokładnie teraz. Próbujmy te ręce prostować. Prostować, prostować, prostować. Puścić i dalej to rozciągamy. Nie przesadzać z bólem, ma być intensywne oczywiście, ma, ma ciągnąć, ale żeby po prostu te dwie minuty wytrzymać, to jest bardzo ważne, żeby nie wychodzić. Perfekt. Perfekt. I mamy to też zrobione. I ostatnie ćwiczenie na dzisiaj robimy dla nasz, dla nasz kręgosłup szyjny. Robimy to w ten, w te, w ten sposób, akurat teraz jesteśmy tutaj na, mat, na maty, to, że to jest po prostu przy okazji, nie? Rozciągamy tylko kręgosłup szyjny, siedzimy prościutko, nie? I tylko kręgosłup szyjny w ten moment, w ten sposób ciągniemy naszą głowę w dół. Czas start. I tak ciągniemy naszą głowę w dół. Tak ciągniemy go w dół i spróbujesz tak mentalnie brodą te kręgi z tyłu wypchnąć. I to robisz tylko mentalnie, ale na pewno czujesz tak jakby tam coś idzie dalej, nie? Mimo to jest tylko mentalne, bo oczywiście brodą to się nie da. I ciągniemy naszą głowę na dół. I teraz aktywnie głowa chce do góry, głowa do góry, bez ruch, tylko tension. Puścić i dalej go rozciągamy. Prościutko siedzieć, prościutko siedzieć. Perfekt to robisz. I teraz druga aktywna, dokładnie teraz. Głowa chce do góry. Głowa chce do góry. Bez ruch, do góry. Puścić i pasywnie na dół. Mentalnie brodą te kręgi z tyłu wypchnąć. Wypychaj te kręgi. Wypychaj z tyłu te kręgi. Czujesz, jak to idzie? Perfekt. I ostatnia aktywna. Głowa chce do góry. Głowa do góry.
Perfekt. I ostatnie pasywne. Ściągamy naszą głowę w dół. Ciąg, ciąg, ciąg. Brodą wypchnąć te kręgi z tyłu. Wypychaj te kręgi z tyłu. Brodą. Pchaj, pchaj, pchaj. Jeszcze pięć sekund. I perfekt. Perfekt. To było ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Po prostu super, jestem po prostu dumny, że, że, że zrobiłeś to, dałeś radę to zrobić ze mną. Ten film jest cały czas dostępny. Zróbcie to może czasem w grupie, z kolegami, z koleżankami. Po prostu inwestować w siebie. Najlepsza inwestycja, co można zrobić. Inwestować w siebie. Miłego niedzielę Wam życzę.